O matko. Tyle masła mi zostało. Mało będę musiał kupić. A jak słyszymy, masło to teraz dobry prezent na święta. Ceny masła poszybowały, podobno są największe od ostatnich 30 lat, od kilku dekad. Jeszcze nigdy tak podobno nie było. No i ludzie planują nawet dawać masło w prezencie. Swoją drogą, jak patrzę, jak go mało zostało. Ach, będzie wydatek. Ale pan wiceminister spraw zagranicznych Andrzej Szejna, zapytany przez Roberta Mazurka, czy wie, ile kosztuje dziś masło i po ile kupuje masło, na antenie RMF FM pan Szejna mówi, że on to kupuje różnie, ale 6, 8 złotych. Panie Szejna, jakie pan masło kupuje? Takie masło jak to, prawdziwe, polskie, z polskiej firmy, 9 złotych, 10 złotych. No ale cóż no, najwyżej należy brać chwilówki, prawda, panie Szejna? Bo ten sam Szejna na antenie RMF FM, zapytany przez Roberta Mazurka, jak pan skomentuje to, że Polacy biorą coraz więcej chwilówek, że są rekordy w ilości branych przez Polaków chwilówek. Czy pan widzi jakieś korzyści, pyta Mazurek, z tego, że Polacy biorą te chwilówki? To wiecie, co Szejna mówi? Wiecie, co on mówi, polityk lewicy? Że tak, są korzyści, bo konsumpcja rośnie. No przecież to jest skandal. Polityk lewicy mówi, że ludzie biorący drogie pożyczki, pożyczki na ostatnią chwilę, pożyczki wysoko oprocentowane, ludzie, którzy już nie wiedzą, co mają robić i ta chwilówka jest dla nich ostatnią deską ratunku, że to jest dobre, że oni je biorą, bo to jest dobre dla polskiej gospodarki. On widzi taki plus. I się broni. Pan zapytał, jakie ja widzę plusy. Gdyby był porządnym, inteligentnym politykiem, to by odpowiedział, nie ma tutaj plusów. To jest dramat, musimy walczyć z tym, żeby Polacy nie brali tych chwilówek, żeby Polakom się żyło dobrze. Ale on wymienił plus. Chryste Panie. Wiceminister spraw zagranicznych. Ręce opadają do samej ziemi. Brawa dla Roberta Mazurka za wyciągnięcie tej sprawy.